Według całej wiedzy ekonomicznej, którą mamy, to co robi prezydent Trump, czyli podniesienie ceł, nie jest żadną receptą na bolączki Stanów Zjednoczonych, a jest raczej taką trucizną, która jeszcze za, zaszkodzi całemu światu i zaszkodzi również gospodarce amerykańskiej. A żeby to sprawdzić, no to wystarczy sięgnąć do podręczników historii gospodarczej, żeby zobaczyć, że Stany dokładnie to samo próbowały zrobić dziewięćdziesiąt lat temu i efekty były katastrofalne zupełnie. No zobaczymy, czy w tej chwili równie złe będą. Mam nadzieję, że dzisiejszy świat jest bardziej przygotowany na to, żeby z tym, sobie z tym poradzić. Natomiast to, że podnoszenie ceł nie jest żadnym problemem na bolączkę gospodarki, która uważa, że jest oszukiwana, bo inni eksportują niż, niż, niż ona, no to stwierdził już dwieście lat temu David Ricardo, wykazał, że jest wręcz odwrotnie. To znaczy najlepiej mają się kraje, jeśli w ogóle nie stosują wzajemnie ceł. E, lepsze i dla konsumentów, i dla rozwoju gospodarczego tych krajów. No jak stosuje jeden kraj, a nie stosują pozostałe, no to oczywiście on mógłby trochę zyskać. Natomiast po zapłaceniu pewnej ceny, na przykład w postaci wzrostu inflacji. Natomiast w tym przypadku, no, dlaczego mamy niby zakładać, że reszta świata tylko grzecznie przyjmie to, co prezydent Trump, klapsa, której wymierzył i nie zareaguje? Już wiadomo, że Chiny zareagują, już wiadomo, że Unia Europejska zareaguje. Pytanie, czy to będzie naprawdę początek takiej wojny handlowej na całym świecie. No to było dramatyczne zupełnie. To, to, to straty dla wszystkich, łącznie oczywiście ze Stanami Zjednoczonymi, byłyby ogromne. Czy tylko taki, no, taki no, poważny kopniak wstrzymujący procesy globalizacji, wymiany handlowej, cofający je to o parę lat, też możliwe. No wtedy wszyscy zapłacilibyśmy za to być może recesją, a może tylko powolnym wzrostem przez, przez dwa czy trzy lata. No, zależy jak, jak, jak na ile silna będzie ta, ta, ta wymiana ciosów. No i wtedy oczywiście też by to było ujemne, też by wpłynęło i też by Stany Zjednoczone tak samo zapłaciły za to jak reszta świata. Natomiast, natomiast no, gdyby ta rzecz miała ograniczony rozmiar, no to ta wojna, ta wojenka, gdyby była tylko batalią, no to wtedy byłoby mniej, mniej, mniej strat. Zobaczymy, jak będzie. Jedno, co jest absolutnie pewne. Ze wszystkiego, co mówi prezydent Trump i jego współpracownicy, wynika, że za tymi ruchami nie ma żadnej wiedzy ekonomicznej. Wręcz odwrotnie, kilkunastu amerykańskich laureatów Nagrody Nobla wysłało kilka miesięcy temu list do prezydenta Trumpa ostrzegający go przed tym ruchem, ale najwyraźniej głosy noblistów ekonomicznych się nie liczą, bo intuicja prezydenta Trumpa mówi, jak podniesiemy cła innym, to dopiero reszta świata zobaczy i będzie nam musiała płacić pieniądze. Choćby taki drobiazg, ceł nie płacą wcale zagraniczni producenci, cła płacą amerykańscy konsumenci. Już widać, że to jest nieznane prezydentowi Trumpowi, który i jego doradcom ekonomicznym.
nieznane zjawisko. Są przekonani, że to jest po prostu podatek, który reszta świata zapłaci na rzecz Stanów Zjednoczonych. Tak wynika ze wszystkich wypowiedzi. No, no tak, tak, tak po prostu nie jest.